W środę ósmego stycznia rozwiązujemy quizy filmowe i dla tych, którzy nie oglądali jednego z pięciuset odcinków, które pojawiły się na kanale, to informuję, że procedura wygląda następująco. Rozwiązujemy najpierw kilka quizów, które pojawiają się raz dziennie na różnych serwisach internetowych przygotowywanych przez edytorskie zespoły tamtych stron, a na koniec dwa quizy ze Sporcle i <laughs> dzisiaj zmieniamy całkiem dwa quizy w porównaniu do tego, co robiliśmy przez kilka ostatnich tygodni, ale dowiemy się tego, jak już dojdziemy na miejsce, a na razie Cinematrix, gdzie mamy dziewięć pól do wpisania po jednym tytule filmowym i mamy sześć podpowiedzi, trzy w kolumnach, trzy w rzędach i musimy na wypadkowej tych podpowiedzi wpisać tytuł filmu, który je łączy. Nie oznacza to, że jest jeden tytuł filmu, który tu pasuje, ale teoretycznie celujemy w jak najrzadszy film, natomiast nam zależy przede wszystkim na tym, żeby po prostu ten film w ogóle wpisać. Data premiery dwa tysiące dziesiąty do dwa tysiące dziewiętnastego. Zaczyna się od samogłoski, w tytule ma numer Paul Rudd, Idris Elba i Elle Fanning. To są nasze podpowiedzi dzisiaj. Paul Rudd dwa tysiące dziesiąty do dwa tysiące dziewiętnastego. I teraz chciałbym od razu nie, wyko- nie wykorzystywać Ant-Mana, ale czy jest film, który kojarzę z Paulem Ruddem? Our Idiot Brother? Jest szansa, że to jest... Spróbuję, ale... A może nie, to zostawimy Our Idiot Brother tutaj, bo jest szansa, że to nie jest film z dwa tysiące dziesiątego do dwa tysiące dziewiętnastego. Numer w tytule. Ant-Man and the Wasp i Ant-Man Quantumania nie mają numerka w tytule, ale możemy... Co możemy dać? A, a zobacz, a z samej ciekawości Ant-Man and the Wasp, dobra, a co jeszcze z Marvela miało numerki? Thor, ale tylko dwójka. No dobra, to wpiszmy tutaj Ant-Mana i nie jedźmy dalej. Ant-Man. Paul Rudd. Numer w tytule. I Love You Man, nie. pięćdziesiąt pierwszych randek może. Forgetting Sarah Marshall, nie. Dobra, idziemy dalej. Idris Elba, dwa tysiące dziesiąty do dwa tysiące dziewiętnastego, Pacific Rim. <clears throat> Zaczyna się od samogłoski. Jak się nazywa ten film z Mountain? Mountain. Dobra, nie ma nic takiego. I ma numer w tytule. Czy jest Pacific Rim dwa? No, no nawet się tak nie nazywa, dobra. Idris Elba z numerem w tytule i nie mogę wymyślić. Okej. Nie sądzę, żeby był twelve, twelve Years a Slave. Elle Fanning, dwa tysiące dziesiąty do dwa tysiące dziewiętnastego, Neon Demon.
Zaczyna się od samogłoski. Prawda jest taka, że nie, nie pamiętam za bardzo filmu z Elle Fanning. Poddam, a jestem bardzo niezadowolony. This is forty, ok, to ma sens, widziałem nawet to. Idris Elba w Avengers Infinity War i Sonic the Hedgehog, ok. W Avengersach gra jednego z tych złych pomocników Thanosa? Czy kogoś zapominam? I w Sonicu gra Knuckles, Complete Unknown i Super osiem. Ok, wszystko moje błędy, bo część z tych filmów mogłem, mogłem jakby spróbować zrobić, ale no trudno. Moviedle. Jednosekundowe streszczenie filmu wizualne, taki film ściśnięty do sekundy. Jeśli zgadniemy tytuł po jednej, no to jedziemy dalej, jeśli nie, dostaniemy dwie sekundy. Tutaj jest Coming to America, ale nie wiem, czy jedynka, czy dwójka. <clears throat> Ok, czyli Książę w Nowym Jorku. I tym razem patrzymy na kadr z filmu, zgadujemy jego tytuł i pod tym chcę spróbować Don't Look Now. Zobaczymy, czy w ogóle będzie na liście. Nie, jest tylko Don't Look Up. Jakiś taki wiktoriański film, ale nie wiem, czy horror. Emma. Nadal nie wiem. Remains of the Day. Może się potem Jane Eyre spróbuję. <laughs> Nie mam pojęcia, co to jest. Ale pewnie film z Wielkiej Brytanii. <laughs> Wpiszę faworyta, tak jakby to mogło być to. Ha, czy to jest szansa, że to będzie Piano? Cries and Whispers. Nigdy w życiu bym się tego nie domyślił. <clears throat> Box Office Game. Wracamy w czasie do dwa tysiące pierwszego roku, piętnastego czerwca. Pięć najlepiej wtedy zarabiających filmów i ku-, e, próbujemy zgadnąć ich tytuły. Mamy dwa całkiem spore hity od studiów Touchstone i DreamWorks, ale najpierw zacznijmy od tego, co debiutował z pięćdziesięcioma milionami prawie z Paramount. Okej, urodzony w bogactwo, wyszkolony przez elitę i wytrenowany na walkę. O, wow, w dwa tysiące pierwszym roku. Angelina Jolie. To musi być Tomb Raider. Ale zrobimy Lara Croft, Croft Tomb Raider. Walt Disney, dwadzieścia milionów na start, Gary Trousdale i Kirk Wise, Michael J. Fox podkłada głos, Cree Summer i James Garner. Atlantis is Waiting. Atlantis to jest Nowa Ziemia? Coś takiego? The Lost Empire to jest to. <clears throat> To nie jest Nowa Ziemia. Titan Nowa Ziemia była. Też, też jakiś taki film z Disneya, który trochę przepadł, a pewnie teraz oglądałoby się go całkiem nieźle. sto dziewięćdziesiąt milionów od DreamWorks. Reżyseruje Andrew Adamson i Vicky Jenson. I gra Mike Myers. A, okej. Najwspanialsza bajka nigdy nie opowiedziana. <laughs> To mamy Shreka.
Warner Brothers, trzydzieści dziewięć milionów. Pierwszy aktor to John Travolta i Hugh Jackman. To musi być Swordfish. O hakerach w dużym cudzysłowie. Halle Berry wykorzystano jako, <clears throat> jako uroda w tym filmie. Kto i nie tylko, kto oglądał, ten zna charakterystyczną scenę. Touchstone, sto sześćdziesiąt milionów. Michael Bay. Pearl Harbor? No, całkiem niezła ekipa, ale no tak, w sumie wakacyjna, wakacyjne tytuły. Shrek i Pearl Harbor tutaj królują na, na box office. A my tymczasem przechodzimy do Cine to Nerdle, gdzie mamy pięć tytułów filmowych do zgadnięcia i szesnaście podpowiedzi, które przekładamy tak, żeby cztery podpowiedzi stały koło siebie dotyczące jednego filmu i wtedy odsłoni nam się tutaj z tych kolorków. M. Night Shyamalan od razu będzie It's a Trap? Nie. To... A może spróbujemy? Tak jest. Dobra, czyli to będzie się zgadzało, bo It's a Trap to jest od razu do Gwiezdnych Wojen. <clears throat> A my potrzebujemy koncert i mamy film Trap. A w drugą stronę idziemy tak. It's a Trap Ewok, Admiral Ackbar wypowiada to, że jest pułapka i Carrie Fisher. <clears throat> Return of the Jedi. Rami Malek Concert, Live eight to będzie Bohemian Rhapsody, Jaden Smith, M. Night Shyamalan i After to jest After Earth i Serial Killer by, to jest Strange Darlings. Czemu mi brakuje? Carrie Fisher to nie jest Carrie Ann Moss. Cypher, Cypher to jest wyrażenie z filmu After Earth. A tutaj mamy Strange Darling, czyli thrillero, thriller w zasadzie z zeszłego, z zeszłego roku. <clears throat> Dobrze, przechodzimy do drugiego quizu z Cine to Nerdle. Tym razem mamy, mamy tytuły filmowe na szesnastu kratkach i zgadujemy motywy, które łączą te filmy. Last Night in Soho i The Witch na pewno mają mm, Anię Taylor-Joy, tak samo jak Emma. I czego mi jeszcze brakuje? Split. Man on Fire, Split i Room ma jakąś Fanning, ale to byłaby jeszcze Wojna Światów też by tutaj pasowała. To może inaczej pójdziemy najpierw. Marvel's Room. <clears throat> Elf? A nie, może jednak nie. Myślałem, że Brie Larson może będzie. Wojna Światów, Man on Fire.
I Am Sam mało, mało prawdopodobne. Hide and Seek, Seek. Hide and Seek. Misery. Ktoś jest zamknięty w pokoju. Glass Castle może. Room, The Marvels i Glass Castle. Ojej, tu jest Brie Larson. Ale gdzie ona jeszcze jest, to tego nie wiem. Okej, udało się trafić. I Am Sam, War of the Worlds, Man on Fire i Hide and Seek będzie Dakota Fanning, a drugi jest James Caan. Okej. Misery, Split i Room. Aha, ktoś jest porwany, czyli mamy tak. Man on Fire, Dakota Fanning jest porwana, Brie Larson jest porwana w pokoju, w Split jest porwana Anya Taylor-Joy i w Misery jest porwany James Caan jako pisarz faktycznie. Okej, teraz tak. Skończyliśmy zdjęciami zgadywać, jakie filmy pasują do, jakie tytuły filmowe pasują do jakich zdjęć, ale teraz będziemy mieli quiz z dziewięćdziesiątego czwartego roku i wybieramy filmy, które są jakby z tego roku. No dobra, ale to powinniśmy może dać radę. Na razie próbujemy wcelować w Pulp Fiction i nie zrobić teraz głupiego błędu. Jako że nie widzę nic na pierwszy rzut oka, ale wiem, że pewnie będzie coś charakterystycznego, spróbujemy dalej. Pulp, aha, cały czas Pulp Fiction. Ujej. Czy na razie, czyli to oznacza, że u, wszystko... A, okej, będziemy musieli wybrać poprawne, poprawne zdjęcia do każdego, każdego z tych filmów. Dobrze, okej, nie ma problemu. Shawshank Redemption poradzimy sobie chociaż trochę. Naczelnik, Tim Robbins. Ten wydaje mi się, że też potencjalnie na razie nie, nie klikam w niego. To tutaj, ojej, znany aktor. <clears throat> Ten, co podkłada głos w SpongeBobie między innymi. Ty byłeś na pewno i resztę zostawiamy. O, teraz jest maska. Cameron Diaz. Czy gdzie jest? Pokażcie mi Stanleya Ipkisa. Gdzie jest Jim Carrey, się pytam. Jest Jim Carrey. I na razie zostawiamy. Clear and Present Danger. Prędzej. Ale dadzą, pokażą mi Harrisona Forda?
Mam, mam kilka pomysłów. To jest Jacka Ryana adaptacja, e, znaczy adaptacja książki Toma Clancy'ego o Jacku Ryanie. Ale wolę nie, nie podejmować na razie pochopnych decyzji, wolę kliknąć to, co jestem pewien. Dobra, i tu mamy tak, Matyldę w Leonie, mamy Leona i Gary Oldman. The Client, uuu, boy, to nie jest firma. Tu jest gorzej. Natural Born Killers. Był Woody Harrelson. Pytam się, gdzie jest Juliette Lewis. I chcę jeszcze znaleźć Gandolfiniego może. Nie, przepraszam. Chodzi o Roberta Downeya juniora <clears throat> I kogo jeszcze mi brakuje? No właśnie. A nie, Rodney Dangerfield grał w tym filmie. Jest, ma <laughs> dziką rolę. Quiz Show na razie zostawiamy, bo nie widziałem tego filmu. Forrest Gump. Okej. Pani rozmawia z Forrestem Gumpem. I... Ile mam jeszcze czasu? pięć minut. Dobra, spokojnie. Próbuję znaleźć jeszcze jakiegoś jego kolegę, czy z kimś, kto roz-, z kim rozmawiał. Z kimś, może z kim występował na scenie. Pulp Fiction. Dobra, teraz, teraz już trochę więcej widziałem. Winston Wolfe. Dziewczyna Bruce'a Willisa. E, Mia Wallace. I na razie... I dlaczego? Nie pamiętam więcej. Dobra, przejdziemy sobie do, do maski. A, może lepiej nie. Clear and Present Danger tutaj. Tu. <clears throat> Tu. Jak na złość nie pokażą mi Harrisona Forda. The Client. Dobra, Tommy Lee Jones. Może ty? A, nie wiem, z czego to było. Susan Sarandon. A, już mnie... Już mnie ubiło? Nie, nie ubiło mnie jeszcze, nie? Okej. Quiz Show. Hank Azaria. Ty i... Nie, okej, tu nie. Forrest Gump. Kogo mi brakuje w Forrestie Gumpie? Nie? Pulp Fiction. Tu. Tu. Nie. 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 Okej, w masce. Tu, tu, tu. I Clear and Present Danger. Tu. Dobra, dwadzieścia sześć na trzydzieści pięć. To jest zdjęcie z Pulp Fiction, nie pamiętałem. A, może jakiś kelner z maski, może. To jest Pulp Fiction. Spoko. Aha, to jest ten ziomek, którego Samuel Jackson pyta. Tego z Pulp Fiction nie pamiętałem. <coughs> Quiz Show, ok.
Z Maski, z The Client, z Maski i z Forresta Gumpa. Ok. I teraz wchodzimy znowu do bunkra i mamy sceny świąteczne, sceny z filmów, które są świąteczne. Odpowiadamy A B C i próbujemy zejść jak niżej. Będę próbował dwa razy, bo tylko na tyle wydaje mi się, że stać. Jak dojdę do ośmiu, to będę w miarę zadowolony. To jest Elf, to jest Nightmare Before Christmas, to jest Home Alone, to jest Santa Claus, Tim Allen udaje Świętego Mikołaja. To jest It's a Wonderful Life, to jest Love Actually, Keira Knightley, Andrew Lincoln. Now I Have a Machine Gun. To musiał napisać John McClane. The Life and Adventures of Santa Claus? Nie, to jest Re- Rudolph Red-Nosed Reindeer. Dobra, spróbujemy jeszcze raz. Ale już się zrobiło bardzo, bardzo trudno. Elf. Nightmare. Home Alone. Santa Claus. Wonderful Life. Love Actually. Die Hard. Rudolph the Red-Nosed Reindeer. Christmas Vacation? Nie, it's a Christmas Story. Dobra, okej. <clears throat> Okay. Dajemy spokój, bo <laughs> tych świątecznych nie zgadnę. Jutro będziemy szukać jakiegoś następnego quizu, bo następne bunkry są niezwiązane już z filmami. Dziękuję bardzo za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Zapraszam na oczekiwanie na e, premierę odcinka podcastu o filmie Sztuka Pięknego Życia, który powinien pojawić się dzisiaj. Dziękuję bardzo za wysłuchanie i do jutra. Pa!